Hej, cześć, witam Was dzisiaj w nowym przeglądzie Pepco i dzisiaj będą ciuchy i torebki. I zaczynamy. Torebka pięćdziesiąt złotych, jest to torebka z myszką Miki. Zobaczcie, tak to się prezentuje. Duży shopper bag i do tego jest jeszcze kosmetyczka, także pięćdziesiąt złotych torebka z dość sporą kosmetyczką. Także możecie sobie ją bez problemu odpiąć lub schować po prostu do torebki, yy, zostawić tak przypiętą lub całkowicie odpiąć i nosić po prostu osobno. Tak to się prezentuje. Dajcie znać, jak Wam się podoba taki duży shopper bag i czy lubicie myszkę Miki. Ja uwielbiam. Także całkiem yy, ciekawie to wygląda, naprawdę fajnie. Tutaj mamy parasol. No i te parasole, słuchajcie, są one size, czyli jeden rozmiar, cena dwadzieścia pięć złotych. Ta parasol jest taka dość spora, zresztą zaraz ją rozłożę dla Was. Tak to się prezentuje. Przezroczysta, cała dookoła jest z myszką Miki, jest dość duża, także i dla dorosłej osoby, i dla dziecka będzie super. Naprawdę genialne są te parasole, bardzo fajne. No i tutaj co my mamy dalej? Słuchajcie, koszulki. Te koszulki są świetne, białe w po prostu Lola Bunny, dwadzieścia pięć złotych, w Królika Bugsa, wszystkie postacie po prostu Disneya. Rozmiarówka jest od S dosłownie do trzy razy X L, także naprawdę mm, spora jest ta rozmiarówka, dość y, duża. Zwykły krótki rękaw, po prostu bawełniana, a tu mamy, słuchajcie, koszulę. Tu są koszule z rękawem takim do łokcia, delikatnie nawet za łokieć. Biała koszula po prostu we, we wzory Disneya. Cena tej koszuli to czterdzieści złotych, ale jeżeli lubicie na przykład do jeansów, myślę, że można to bardzo fajnie wystylizować. Na przykład do tego jasne rurki i nawet szpileczki i by to naprawdę fajnie wyglądało. I tutaj jeszcze sprawdzam dla Was te koszulki rozmiarówkę. Patrzcie, aż do trzy iks L. Także te koszulki naprawdę, ta rozmiarówka była bardzo duża. Tu za trzydzieści złotych mamy znów koszulkę Lola Bunny. Piękna taka pudrowo-różowa, brudny róż, tak bym to nazwała. I też bawełenka, bardzo fajne. Tutaj mamy dresik. Tu jest bluza, również Lola Bunny, z kapturem, zwykła szara z kapturkiem, ze ściągaczem. I ta bluza w cenie pięćdziesiąt złotych. W cenie pięćdziesiąt złotych. Tak, zwykła szara, dresowa, wiecie, czy na weekend, czy gdzieś po pracy sobie zarzucić taki dresik. Jeszcze patrzę rozmiarówki, X L-ki, były L-ki, S-ki. I do tego mamy spodnie. Tak, do tego mamy szare spodnie ze ściągaczem na dole.
Tutaj patrzę cenę dla Was. Cena to czterdzieści złotych tych spodni. Tak samo rozmiarówka od S dosłownie do chyba trzy iks el. Yy, z kieszeniami, delikatny napis po boku. Także bardzo fajny, myślę, dresik. Jeżeli lubicie postacie Disneya, dajcie znać, ja bardzo lubię. Tu mamy za czterdzieści złotych narzutka. To jest taka zwykła, szara, sweterkowa narzutka, po prostu na teraz, prążkowana. Taki ala sweter, ale bardzo przyjemny materiał, taki delikatny, bardzo mięciutki, przyjemny do ciała. I tak samo jeszcze tutaj obok są sukienki, też z tego samego materiału za czterdzieści złotych, tylko po prostu, wiecie, zwykła sukienka, czy do czarnych rajstop, myślę na jesień, bardzo fajna. Ja mam podobną, tylko w kolorze beżowym. Delikatne dwa rozporki na dole, także tak to się prezentuje. Bardzo fajny, taki mięsisty, delikatny materiał. Dajcie znać, jak Wam się podoba, bo mi, muszę Wam powiedzieć, że bardzo i myślę, że to się też będzie bardzo fajnie nosić i będzie się fajnie prało. No i to już yy, tak wygląda to na mnie. Skoczyłam szybko do przymierzalni. Ja mam rozmiar y, M aktualnie na sobie, także myślę, że ta M jest spoko, ale myślę, że L byłaby chyba nawet jeszcze lepsza. Ja lubię takie narzutki właśnie nosić wieczorami do jeansów, do espadryli, na bluzkę na ramionczkach, po prostu wiecie, jak jest chłodniej. Tu mamy czarną kurtkę w cenie sześćdziesiąt złotych. Tak samo rozmiarówka jest bardzo duża, zwykła czarna, taka przejściówka z kapturem na jesień, na późniejszą jesień, początek zimy. No i to jest petarda. Słuchajcie, to jest taka kurtko, mm, bluza za osiemdziesiąt złotych rozpinana z takiego ala bukle, z takiego swetra. Jest to po prostu genialne, z kapturem. Ma takie fajne, prążkowane, takie kręcone sznurki. No fenomenalne. Jest to takie emitujące bukle, ale w zasadzie to jest takie swetrowe. Ciężko nazwać w sumie, z czego to nawet jest zrobione. I rozmiarówka jest od S do L-ki. Ja tu mam na sobie S. Słuchajcie, ja mam na sobie S i to jest taki jakby ala oversize, bo rękaw jest po prostu idealny. Zobaczcie te sznurki, jakie są fajne, czarne. I to jest takie, o, tu macie kieszenie, do końca się to nie zapina. Tak to wygląda. Takie przedkolanko, także rewelacja. Czy na teraz, czy nawet na jeszcze chłodniejsze dni narzucić sobie to na przykład na jakiś sweter. No myślę, będzie to wyglądać genialnie. Jest fajne właśnie, szerokie. Także myślę, że spokojnie, jak nosicie M-kę, to spokojnie wejdziecie w tą S-kę, bo to jest naprawdę dość spore. Tu mamy sukienkę, cena trzydzieści złotych, piękna, pudrowo-różowa, długa sukienka maxi na regulowanych ramionczkach, regulowanych w niebiesko-białe kwiatuszki, śliczna.
Także na lato myślę bardzo fajna. Także jeszcze, jeżeli macie ochotę, to lećcie po sukienkę. Tutaj mamy taką sto procent lyocell z jeansu sukienkę, cena pięćdziesiąt złotych. Taka koszulo sukienka. Tak wygląda rękawek, guziczek przy mankietach. Dwie kieszonki u góry, guziki, kieszenie. Także taka jeansowa, myślę, do gołych nóg, do klapek, do trampek, do espadryli. Będzie wyglądać naprawdę bardzo fajnie. Tu mamy czarne spodnie dresowe z zamszu. Cena trzydzieści złotych, to jest taki aksamit czarny. One są bardzo czarne, tylko tutaj po prostu słońce delikatnie, wiecie, zabiera kolor. Z kieszeniami, na dole są ściągacze, zwykłe takie czarne na gumce i jeszcze do tego były, widziałam, pamiętam wcześniej, bluzy. Bluzy były czarne i jeszcze te dresy były w kolorze też beżowym. Przynajmniej niedawno jeszcze je widziałam. Tu mamy takie zwykłe bawełniane bluzki, zwykła szara, dwadzieścia złotych cena, zwykła bawełenka z krótkim rękawem zawiniętym, Bohemian po prostu napis, delikatny taki nadruk. Tu jest pudrowo-różowa, też również z serii Miki, cena dwadzieścia pięć złotych, także tak samo rozmiarówka jest bardzo duża, od S do trzy X L nawet. Także w pudrowym, w pudrowym różu też fajna. Tutaj mamy sukienkę, cena pięćdziesiąt złotych, sukienka w kratkę z ogromną, taką dużą, fajną falbaną na dole, zobaczcie. Bardzo fajnie się prezentuje w taką beżowo, mm, granatowa, w beżowo-różową krateczkę. Jeżeli lubicie kratkę, odcinana, też fajna. No i to jest super, trzydzieści złotych, taki mięciutki sweterko, bluza z rękawem za łokieć, pudrowo-różowy kolor, prążkowane, ściągacz na dole, prześliczna i tak samo rozmiarówka X L, trzy X L, L, S K, M K, także każdy znajdzie coś dla siebie. Bardzo fajna, taka mięsista, nie wiem, czy słuchajcie, po nią nie wrócę, bo super. Do tego jeszcze była też taka mm, brązowa, w jasnym brązie bluza, tak samo z rozporkami na dole, taki dekolcik w łódkę, także nic tam Was pod szyją nie ciśnie. I jeszcze była taka sama w kolorze jasnego beżu. Także ta też była dość fajna, także ten dekolt jest tak duży, że nawet sobie można delikatnie spuścić na jedno ramię. Tutaj mamy znowu bluzkę bawełnianą, zwykła taka Miki z krótkim rękawkiem, zwykła bawełniana. Tutaj mamy brązową ze złotą myszką Miki, także tych serii z Miki było bardzo dużo, dwadzieścia pięć złotych. Do wyboru, do koloru, co kto lubi, ale bardzo dużo postaci Disneya. Tutaj cena trzydzieści złotych, taka fajna właśnie mięsista, taka mięciusieńka bluza. Znowu rękaw taki delikatnie za łokieć, ściągacz na dole, taka sportowa, czy do dresów, czy do getrów, właśnie też w takim fajnym pudrowo-różowym kolorze. Słuchajcie, dżinsy, no rewelacja, pięćdziesiąt złotych te dżinsy.
Tu akurat jest trzydzieści osiem rozmiar, z dziurą, rurki, śliczny, fajny, taki niebieski kolor, jaki możecie dorwać w sieciówkach, z dodatkiem elastiku, także naprawdę bardzo fajne te dżinsy były. Słuchajcie, skinny, czyli takie, wiecie, obcisłe rureczki, ale naprawdę kolor, ale te są genialne również, pięćdziesiąt złotych z tym białym sznurkiem. To wygląda po prostu fenomenalnie. To są coś w stylu mom jeans, też przecierane na kolanach. Zobaczcie, no wyglądają no prześwietnie. Z tyłu kieszeni, także będzie fajnie, myślę, pupa w nich wyglądała. Mom fit. Także no naprawdę dżinsy w Pepco są całkiem fajne. Także jeżeli jesteście zainteresowani, to lećcie do Pepco. No i tych rozmiarówek też było dość sporo. Co mamy dalej? Tutaj mamy takie szerokie, też cena pięćdziesiąt złotych. Z takim pasem, yy, pasem, całe szerokie, takie cieniutkie. Na lato są super, słuchajcie, takie rozszerzane z paskiem, ze ściągaczem, kieszonki z tyłu, także bardzo fajne, takie luźniejsze. Tutaj mamy taki kaszkiet, tak bym to nazwała, w kratkę. Cena osiemdziesiąt złotych, to jest taka gruba koszulo, płaszcz. Ja mam dwa takie podobne beżowe, ale naprawdę na wiosnę, na jesień rewelacja. Taki kaszkiecik w kratę, bardzo fajnie ta krata, taka czarno-beżowa. Rewelacyjnie to wygląda. Na guziki, na jakiś sweter czy na golf sobie zarzucić na chłodniejsze dni. Tutaj mamy dalej, kochani, torebkę. Torebka na lato, taki ala koszyk, beżowa, naprawdę fajna. W środku jest ściągana, także nic tam Wam, wiecie, nikt nic Wam nie wyjmie. Tutaj mamy kolejną za trzydzieści pięć złotych. Cała jest z materiału, z takim pomponikiem. W środku jest suwak, także super, mniejsza kieszonka, taka czarna we wzory z białym. Także bardzo fajna torebka na lato. No i co my tu jeszcze mamy? Taką dużą jakąś czarną torbę. Tutaj tu jest plecak, tak, to mamy plecaczek, ale to można nosić jako torebkę i jako plecak, jak kto po prostu woli. pięćdziesiąt złotych, coś takiego ortalionowego. Także tak to się prezentuje. Bardzo fajny, taki pikowany. Co tu mamy jeszcze, kochani, dalej? Jeszcze mamy białą spódniczkę w cenie trzydzieści złotych, biała jeansowa. Fajna y, spódnica, taka jakby a la mini. Także też bardzo fajna sprawa. Co my tu jeszcze mamy, kochani, ciekawego? Y, dżeginsy, tak, białe rurki dżeginsy. Tak się prezentują, też myślę bardzo fajne. No i kochani, to tyle. Dziękuję Wam ślicznie za oglądanie. Buziaki ściskam. Pa, pa.
Dzięki za oglądanie, subskrybuj po więcej, buziaki, pozdrawiam serdecznie, Basia Fit Beauty, pa pa.